Witam, witam serdecznie żywioły powietrza, czyli bliźnięta, waga i wodnik. Teraz dla Was, kochani, czytanie na ten tydzień, na ten roboczy tydzień, kochani. Trzy karty, czyli miłość, relacja, praca, finanse, energia główna, czyli co mówi Wam wszechświat. Króciusieńko i na temat. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Będę to robiła weekendóweczki, miesię, miesięcznice tak zwane, które robię, jakieś jeszcze dodatkowe, większe przekazy, żebyście coraz więcej mieli nie tylko y, jakiegoś obrazu, jakiegoś właśnie radaru, coś, co będzie wykrywane, co możecie zwrócić uwagę, ale też takiej innej trochę treści. Mam nadzieję, że będzie Wam się to podobało. Piszcie oczywiście, łapkujcie, lajkujcie, komentujcie, e, subskrybujcie, a jeżeli chcecie w jakiś sposób y, y, tutaj w moją stronę się pochylić, to oczywiście możecie to zrobić w różny sposób. Zerknijcie sobie w opis. Oczywiście tam macie też link do Buy Coffee, ale też informacje, jak się ze mną skontaktować. Pozdrawiam wszystkich oczywiście, których znam ze spotkań prywatnych, a ci, którzy będą mieli ochotę, to właśnie mogą mnie tam znaleźć. Dobra, kochani. W takim razie nic innego jak zaczynamy i pierwszy leci oczywiście po kolei bliźnięta. Zapraszam zatem bliźnięta. I dla bliźniąt poproszę o przekaz na nadchodzący tydzień od dwudziestego ósmego lipca do pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na króciutki przekaz. Co tam się będzie działo, co ważnego mamy do przekazania w Tarot Radarze. Zobaczmy w takim razie. Bliźnięta, bliźnięta. Kochani, dla tych, którzy tutaj mnie nie znają, to ja też jestem bliźniak. I kochani, energia ogólna, praca, finanse, o i nasza karta, nasza energia i miłość. I zaraz sobie, kochani, do tego przejdziemy. Żeby to było krótkie, właśnie to nie będziemy tutaj nie wiadomo czego tworzyć. Z jednej karty można wystarczająco dużo przeczytać. Kochani, energia główna, zwycięstwo, mądre wybory, które przynoszą uznanie w społeczeństwie i sukces, awanse, nagrody lub stypendia. Kochani, oczywiście szóstka buław jest to, kochani, więc rzeczywiście jest to karta triumfu. Pamiętajcie tylko, że to jest taki triumf krótkotrwały, żeby to nie było tak, że osiądziecie na tak zwanych przysłowiowych laurach, dlatego że on jest bardzo krótki i jeżeli nie będziemy dalej czegoś robić, to oczywiście nawet możemy zapomnieć o tym, że przez chwilę gdzieś tam nam się coś udało, więc pamiętajcie, wszystkie małe sukcesy tworzą ten duży, więc też cieszcie się z każdego małego, a nie tylko oczekujcie tych największych fanfarów.
I oczywiście szóstka buław też mówi o tym, że ten tydzień będzie dla Was udany, ogólnie udany, więc będziecie mieli różne rzeczy, gorsze, mniejsze, większe, w miarę, w miarę poukładane, a już na pewno te, które będą dla Was bardziej ważne, powinny się Wam udać. To, o co zabiegacie, to, co przez poprzedni tydzień próbowaliście zrobić, a może jeszcze wcześniej, będzie prawdopodobnie tutaj uznany, coś tutaj się po, po prostu powiedzie. Tak jak powiedziałam, jest to uznanie w społeczeństwie i sukces. Oczywiście awanse, nagrody lub stypendia, czyli też no niekoniecznie stypendia, bo może tutaj są osoby, które są o wiele starsze niż jakieś stypendia, ale jakieś dodatkowe pieniądze, jakieś dodatkowe wpłaty, jakieś podwyżki wpadną, jakieś zwroty, jakieś udany, udane transakcje, bądź, kochani, może to być oczywiście jakiś, jakieś sprawy też związane y, ze sprawami zawodowymi, które też Was gdzieś tam na jakiś piedestał tutaj wyniosą i cieszcie się z tego, ale pamiętajcie też o tym wszystkim, co się dzieje powoli, o tych małych takich sukcesikach, które do tego jakiegoś celu Was doprowadziły. Bądźcie pełni wiary, także energia jest bardzo fajna. No dobrze, ale co w takim razie w pracy i w finansach? I do tego przechodzimy, kochani. Co się ruszy w takim razie w tym aspekcie? Karta kochanków, czyli nasza karta, karta karta bliźniąt, kochani. Otwórz się na prawdziwą miłość i głęboką, bliską przyjaźń. Oczywiście ja tutaj czytam teraz Wam to, co jest napisane. Wybieraj sercem doskonałe zdrowie lub powrót do zdrowia po chorobie. No to jest oczywiście bardzo ogólny przekaz. Widzicie, jak to z samej karty się, samego jakiegoś ogólnego obrazu się niestety nic nie dowiemy, na przykład chcąc powiedzieć o pracy i finansach, a ja Wam powiem, że karta kochanków w sprawach finansowych mówi o dogadaniu się, pogodzeniu, ale też dokonywaniu pewnego rodzaju wyborów. Ale najważniejszym aspektem jest tutaj to, że dojdzie coś do skutku. Dla tych, którzy mają swoje firmy, działalności albo coś tutaj no, tworzą, to jakieś umowy mogą być do podpisania, coś się w końcu powiedzie, z kimś albo z kimś, albo z jakąś firmą się dogadacie. Jeśli jesteście na etatach, to oczywiście też tutaj będzie jakiś topór wojenny zakopany, dojdzie do jakichś rozmów, do jakichś mediacji, do jakichś tutaj porozumień, więc takie trudne rzeczy na pewno będą tutaj, widzicie, karty Wam sprzyjają, nam sprzyjają, bo ja też jestem spod tego znaku, więc dużo dobrych rzeczy. Jeśli chodzi o finanse, to tutaj bym powiedziała, że nie będzie nic takiego spektakularnego, ale jeżeli chcecie tutaj podejmować ważne decyzje finansowe, to jest to dobry tydzień. To na pewno jest to dobry tydzień, więc jeżeli macie coś takiego, wydatki, nie wydatki, coś musicie zrobić, kupić, coś tam jakiegoś ważnego macie, to oczywiście możecie spokojnie sobie tutaj w tą stronę iść. Chciałabym jeszcze tylko dodać to, kochani, że na co należałoby uważać, to być może na to, że Tak jak powiedziałam też wcześniej, że to wszystko może być też krótkotrwałe, jeśli nie będziecie się do tego przykładać, angażować, jeżeli nie będziecie do tego podchodzić z jakimś zaangażowaniem, sercem, z empatią, ze zrozumieniem. Karta kochanków też mówi o takim właśnie empatii i też o drugim człowieku, więc warto by było też to zaznaczyć, że to jest tydzień, kiedy będziecie jakoś umieli się porozumieć z tymi ludźmi, którzy są wokół Was, albo też ci ludzie będą bardziej dla Was życzliwi, może też tak będzie. No oczywiście bliźniak w komunikacji jest na pierwszym miejscu, więc dlatego karta kochanków, jako też karta patronująca znak bliźniąt, mówi o tym, że to jest, będzie bardzo dobry tydzień komunikatywny, więc wiele rzeczy, których macie załatwić, a potrzeba jest do tego właśnie pogadania, dogadania się, to jest to tutaj piłeczka po Waszej stronie i na pewno Wam się uda. Jeśli chodzi o uczucia miłości, tak zwane, o tak zwaną miłość, kochani, no i cóż tutaj mogę powiedzieć, moi drodzy? Oczywiście sprawy, sprawy dla związków, ponieważ mamy tutaj królową kielichów, wygląda w ten sposób, że jest to głęboka przenikliwość psychologiczna, dbanie o innych, lecz zapominanie, by zadbać o siebie. Zaufaj swojej intuicji, głęboka miłość do rodziny i przyjaciół, podążaj za głosem serca. No i oczywiście mamy tutaj taki główny aspekt, archetyp tej karty, natomiast tak naprawdę w relacjach jest to tak pokazane, że to jest tydzień, kiedy powinniście odpuścić, drogie bliźniaki. Może macie też zadziorę, bo wiecie, jak każdy znak ma swoje ciemne i jasne strony. Ja staram się tych ciemnych już nie używać, ale czasami się niestety zdarza, wiadomo jak to jest, jesteśmy tylko ludźmi i ważne, żebyśmy nad tym pracowali, stawali się każdego dnia coraz lepszą wersją siebie. I tutaj właśnie coś takiego jest. Starajcie się być lepszą wersją siebie każdego dnia. Odpuśćcie, po prostu odpuśćcie w tych aspektach związkowych. Nie, nie, nie skupiajcie się na tym, co się nie, nie, nie udaje, ale skupcie się na tym, co się udaje. Kiedy ostatni raz wymieniliście przynajmniej pięć rzeczy na jednej, na jednej dłoni, kto, co jest ok w waszym związku, za co kochacie swojego partnera czy partnerkę, męża, żonę. Więc to sobie pomyślcie i na tym się skupcie, bo jest to rzeczywiście tydzień pełen takiej empatii, zrozumienia, wyciszenia i takiego docenienia, powiedziałabym, ale też może otrzymacie to od swojego partnera czy partnerki, bo to też jest jak gdyby jednoznaczne, że i wy możecie dawać, ale też możecie otrzymywać. Rzeczywiście faktem jest, że będziecie mieli też dobrą intuicję w tym tygodniu i jakoś tak wszystko będzie szło fajnie. Pamiętajcie, jeżeli wy będziecie spokojni, jeżeli wy będziecie pełni empatii, miłości i przymkniecie oko na to, że jest kubek nieodstawiony, a, a deska klozetowa niezamknięta, to naprawdę świat się nie zawali, a atmosfera w domu będzie zupełnie inna i zobaczycie, jak to naprawdę działa. Czasami warto testować tak naprawdę samych siebie, bo tu możecie coś usłyszeć, możecie w to wierzyć albo nie wierzyć, to już tutaj zależy od Was. Możecie chcieć albo nie chcieć tego, te, te jakieś porady wdrażać w życie, ale najwa- najważniejszą rzeczą, jaką możecie zrobić tak naprawdę, to jest po prostu posłuchanie samego siebie i testowanie tego, co się dzieje, jeżeli ja jestem inna, bo jeżeli ja szanuję siebie, mam do siebie szacunek, mam do siebie miłość, to też tą miłość będę dawać innym osobom i to też atmosfera i cała aura się w związkach zmienia.
Jeśli jesteście osobami, które są wolne, no to rzeczywiście jest to czas, kiedy będzie taki bardziej melancholijny. Być może będziecie powracali wspomnieniami. Tutaj bym powiedziała, że jeśli to będą dobre wspomnienia, to super, bo one czasami tak smyrają nam tutaj w tym brzuszku. Natomiast jeżeli to będą negatywne, to absolutnie zostawcie to, bo tylko się pogrążycie, absolutnie się tylko oddalicie od tego, co jeszcze przed Wami może być. Jeśli chodzi też o osoby, które są wolne, to może to być też czas, kiedy swoją uwagę skupicie na kimś, kto od dłuższego czasu być może Wam się podoba i to będzie taka fajna, fajny sposób na to, żeby nawiązać relacje, jeśli to jest możliwe oczywiście. Natomiast jeżeli to jest gdzieś tam dalej platonicznie, no to oczywiście, że będzie to może mniej, mniej, ale gdzieś tutaj te uczucia będziecie kierowali. I teraz uwaga, nie zawsze to musi być potencjalny partner czy partnerka, czasami może to być po prostu skierowanie uczuć na kogoś innego, przyjaciółkę, przyjaciela, pieska, wnuczka, syna, córkę, kogo tam chcecie, nieważne na kogo, ważne jest to, że będziecie pełni tej miłości i tej miłości oczywiście, drogie bliźnięta, Wam w tym tygodniu życzę. Tydzień macie cudowny i niech taki zostanie. Dziękuję Wam jeszcze raz, widzimy się oczywiście na Taro Radarze za tydzień, a Wy piszcie, komentujcie, bo jestem ciekawa, jak Wam się takie krótkie czytania podobają, bo zaczynam coraz więcej czegoś tutaj wprowadzać małymi krokami, bo małymi, ale staram się coś tutaj zmieniać, żebyście też mieli to, co lubicie, co Wam jest potrzebne przede wszystkim, więc, a ponieważ ja to lubię robić, to nie jest to dla mnie jakiś tam większy problem, będę się starała znajdywać czas. Wszystkiego dobrego, drogie bliźniaki, do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa! Witam zatem serdecznie, drogie kochane wagi, jako drugi znak żywiołu powietrza. O, i dla Was teraz, kochani, yy, sprawdzimy sobie Taro Radar, czyli co w najbliższym tygodniu od dwudziestego ósmego lipca do pierwszego, do pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla wagi. Jaka informacja na ten tydzień? Poprosimy sobie karty o to, żebyśmy mogli zobaczyć. Później zrobimy weekendówkę i zobaczymy, jak to nam będzie wspólnie szło. Kochani, lecimy. Drogie kochane wagusie, energia ogólna oczywiście, praca i finanse, miłość, czyli relacje, albo też dla osób, które w tych relacjach nie są. No i zaczniemy sobie, kochani, oczywiście od energii głównej, moi drodzy, czyli co mówi Wszechświat do Ciebie, droga Wago. Otóż wspaniałe pomysły, które mogą wymagać udoskonalenia. Dokonywanie przeszkód, pokonywanie przeszkód z wiarą, że wszystko się uda. Komunikuj się jasno i precyzyjnie. Zachowaj obiektywność. Oczywiście mówimy tutaj o asie mieczy dla tych, którzy być może tutaj w jakiś sposób się chcą uczyć tego tarota, ale do tej nauki to kiedyś przejdziemy, kochani, nie martwcie się. Natomiast y, oczywiście as mieczy tutaj mówi o tym, że tak, będzie to y, czas, kiedy rzeczywiście może będziecie pokładać y, większy, większy nacisk na zdobywanie wiedzy, wszelakiej, w różny sposób. Wiecie, no, wiedzę nabywacie każdego dnia wychodząc z domu, a nawet budząc się, to już jest jakaś jakaś kolejna lekcja, to już jest jakaś, jakaś, jakaś przestrzeń się przed nami otwiera. Spotykacie jedną osobę, drugą osobę, uśmiechacie się do kogoś, pomagacie komuś podnieść torebkę. To jest każdy, każdy wasz ruch, każda czynność jest waszą lekcją życiową, która cały czas jest przez was zdobywana. As mieczy mówi oczywiście o nauce, o intelekcie, o zdobywaniu tej wiedzy i to będzie taki tydzień, ale też mówi o odcinaniu się, więc być może będziecie trochę mniej aktywni w towarzystwie, w rodzinie, może nie będziecie skłonni do jakichś rozmów, bo będziecie woleli poczytać właśnie książkę, nie wiem, posłuchać podcastu, posłuchać takiego właśnie filmu, gdzieś tam sobie poukładać coś w głowie i trochę to odcięcie będzie. I to jest też informacja, że w tym tygodniu być może mogą się pojawić jakieś nowe propozycje podpisania umowy o pracę, jakiegoś kontraktu, bo as mieczy to są też właśnie nowe perspektywy, nowe możliwości, nowe umowy, albo jeżeli to nie będzie tak już realnie, to przynajmniej pojawi się albo pomysł, albo propozycja, którą będziecie mogli ewentualnie rozważać. Oczywiście, że nie wszyscy, bo wiadomo, że jest to czytanie kolektywne, ale w większości przypadków tak. No i oczywiście troszeczkę będziecie, tak jak powiedziałam, odizolowani, troszeczkę będziecie odsunięci i też troszeczkę będziecie robić porządek w swoim otoczeniu. Być może ym, te osoby, które Wam nie służyły, stwierdzicie właśnie w tym tygodniu, że niekoniecznie chcę dalej się odzywać i utrzymywać kontakt, albo gdzieś tam po prostu wchodzić w głębszą relację i ta osoba na pewno bez jakichś większych słów odczuje waszą taką, taki, odczuje wasz taki chłód i dystans. Dobrze, kochani, co do pracy i finansów, kochani. Ym, oczywiście w pracy i finansach jest to tak, czas takiego, czas takiego um, możliwości i zdolności do upiększania wszystkiego. Ym, to jest też czas dla waszego domu, to jest też czas ym, do tego, żeby podchodzić do spraw y, domowych, ale też i firmowych tak w sposób taki praktyczny, tak? To jest też zamiłowanie do, do jakiejś sztuki, do jakiegoś piękna, to jest też podchodzenie z rozsądkiem, ale to jest też takie konkretne podchodzenie do finansów i do swojej pracy. Dużo osób tutaj być może już to robi albo dopiero zamierza robić coś, co jest ich pasją, co jest ich hobby tak zwanym, tak? Co jest ich konikiem i może powolutku robicie to na razie na boku, w jakimś zaciszu, ale to niedługo może ujrzeć światło dzienne. Ten tydzień jest skupiony rzeczywiście na typowych takich sprawach materialnych, też finansowych, być może jakieś wydatki się szykują, być może tutaj coś trzeba spieniężyć, być może coś zapłacić i ten tydzień taki po prostu będzie. Natomiast coś większego to powiedziałabym, że no myślicie o tym, żeby właśnie coś zrobić z tą swoją pasją, być może ze swoimi możliwościami, a jeśli ich nie macie i nie wiecie tak naprawdę, w czym jesteście dobrzy, to będziecie poszukiwać właśnie tej odpowiedzi, bo każdy z nas jest w czymś dobry, każdy z nas się w czymś potrafi odnaleźć, tylko musi szukać. Kochani, uwierzcie mi, ja wykonywałam dziesiątki różnych zawodów, dziesiątki różnych pasji miałam i mam do dzisiaj, bo niektóre, niektóre praktykuję bardziej, niektóre mniej, ale oczywiście wiele rzeczy umiem robić, one mi sprawiają przyjemność, robię je bardziej albo mniej, no chociażby projektowanie właśnie tych książek, zeszytów, czyli to, co Wam tutaj wystawiam nieraz w shortach też macie, mój dziennik wdzięczności, mój dziennik tarota, który najbardziej jest popularny, bo tego w Polsce nie ma.
To są rzeczy, to jest też moja pasja, bo uwielbiam tworzyć te okładki, te wnętrza i tak dalej, ale to jest coś gdzieś tam z boku, więc Wy też może na coś wpadniecie. Ja gdybym na to nie wpadła, gdybym nie spróbowała, gdybym nie wykupiła sobie kursu, to pewnie bym się nie dowiedziała, że tak może to fajnie wyglądać, bo nie miałam narzędzi, więc szukajcie, patrzcie, bo jeżeli to nie jest jeszcze Waszą pracą i praca nie jest Waszą pasją, to znaczy, że potrzebujecie czegoś szukać, a jeśli to praca jest Waszą pasją, to znaczy, że ten tydzień będzie cudowny, będziecie z niego zadowoleni. No, nie, natomiast jedyny taki minusik może być taki, że rzeczywiście jest to tydzień jakichś finansowych aspektów, właśnie opłat, wydatków, czegoś tam związanego, gdzie ten pieniądz się będzie ruszał. Być może w coś zainwestujecie i też on po prostu gdzieś tam zniknie. Jeśli chodzi o y, miłość, no to zacznijmy sobie od związków, kochani. No i tutaj tak, mogą wydarzyć się jakieś wydarzenia wymagające podjęcia natychmiastowego działania na przykład w Waszych związkach. Macie zaufać swoim instynktom, bądźcie skoncentrowani i jest to związek pełen namiętności. Czyli tak, w tym tygodniu czekają Was jakieś zwroty akcji, czyli po kłótni możecie tak zwyczajowo, jak to się mówi, nie mówię, że to jest zgodne z psychologią albo terapią, bo absolutnie nie ma to nic wspólnego z rozwiązaniem problemów w związku, więc pamiętajcie o tym, ale możecie wylądować oczywiście w swojej cudownym sypialni i gdzieś tam wyładować te swoje napięcia, które się pojawiają i wspólnie, wspólnie gdzieś tam się znowuż połączyć. To jest oczywiście też dobry, dobry tydzień na to, żeby móc się sobie od nowa zacząć podobać. Być może albo wasz partner, partnerka, albo to wy w jakiś sposób coś zmienicie w sobie w tym tygodniu, może coś założycie innego, może się uczeszecie inaczej, że gdzieś tam ta relacja będzie taka znowuż taka namiętna, taka ciekawa, taka pełna ciekawości, ale też szykuje się Wam wyjazd albo przeprowadzka i stąd może też te pieniądze, więc niektóre tutaj wagi mogą mieć takie sytuacje związane właśnie z jakimś przemieszczaniem się, wyjazdami, przeprowadzkami, albo jest to związane coś z pracą i to rzeczywiście będzie miało miejsce. I uwaga, może być taka skłonność, więc jeżeli są tutaj takie wagi oczywiście, które mają, tak, bo to wiecie, każdy ma inaczej, to jest tutaj oczywiście jakiś romans gorący, temperamentny się szykuje, więc jeśli chcecie w to wchodzić, to jest oczywiście wasza sprawa, ale to jest tutaj pokazane, oczywiście będzie to typowy romans, wpadło, wypadło i to wszystko. Czasami jest to potrzebne, bo różne sytuacje w związkach są, różne układy są w związkach, ja tutaj nie wnikam, kochani, tylko mówię Wam, jak jest. Jeśli chodzi o osoby, które są wolne, no to również tutaj się szykuje taka, taki, powiedziałabym, krótkoterminowa <laughs> relacja, która będzie bardzo namiętna, temperamentna, ale nic z tego dalej nie będzie i to będzie albo ktoś przyjezdny, albo to Wy gdzieś na wyjeździe, albo to gdzieś tam się rozproszy. Natomiast rzeczywiście to będzie takie dosyć szybkie. Może też być taka in, in, sytuacja, że Wy po prostu bardzo się będziecie skupiali na jakimś właśnie, na jakiejś potrzebie swojej i ni z gruszki, ni z pietruszki ktoś tam się może odezwać. Czasami to może być ktoś z daleka albo ktoś, kogoś gdzieś znaliście kiedyś i ta osoba się w jakiś sposób uaktywni, więc nie liczcie tutaj na jakieś nie wiadomo, jakieś torpedy, ale może przynajmniej jeden wieczór być bardzo fajny, czego Wam oczywiście, drogie wagi, życzę. Dziękuję Wam oczywiście za ten, za to wysłuchanie tego, tego przekazu tygodniowego Taro Radaru. Zapraszam oczywiście w przyszłą niedzielę, ale jeszcze w tą niedzielę oczywiście w ten piątek będę robiła Wam weekendówkę króciusieńką. Więc cóż, no jeśli Wam się podoba, piszcie, łapkujcie, subskrybujcie. W, w opisie filmu macie do mnie namiary na postawienie mi kawy. Będzie mi oczywiście miło. No i cóż, do zobaczenia, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pa, pa! Witam, witam serdecznie teraz, drogie kochane wodniki, i dla Was teraz jest ten przekaz. Oczywiście macie pod spodem suwaczek dla wodnika. Ja mogłam się przejęzyczyć oczywiście czytając wagę, mogłam powiedzieć wodnik, natomiast jest to czytanie, wtedy kiedy mówię to na początku, to jest to czytanie takie, jakie powinno być, więc teraz jest dla wodnika, koniec, kropka. Jeśli się przejęzyczę gdzieś tam w trakcie, to oczywiście potraktujcie to jako moje przejęzyczenie, ponieważ jak zauważyliście, tak dużo mówię, że czasami mogę, mam prawo się przejęzyczać, a nawet bym powiedziała, że to jest bardzo częste u mnie, że ja się przejęzyczam, więc, więc nie piszcie, że się przejęzyczyłam, bo tak też może być. Ok, kochani, poprosimy o przekaz dla wodnika na nadchodzący tydzień od dwudziestego ósmego do pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Poprosimy o przekaz króciusieńki na ten temat, co jest istotne dla tego znaku, dla wodnika. Kochani, energia główna na ten tydzień. Super. Praca i finanse i relacje, czyli miłość dla osoby, które są wolne. Fajnie, bo są zupełnie nowe karty niż miałam przed chwileczką. Zaczynamy sobie od energii głównej, czyli co Wszechświat tutaj do Was mówi. Uwierz, że masz przed sobą świetlaną przyszłość, drogi wodniku. Marzenia się spełniają, pozytywne zmiany, które przynoszą koniec trudnym sytuacjom. Światełko w tunelu. Oczywiście, kochani, karta gwiazdy jest to karta nadziei, marzenia, ale też spełnienia. Jest to też karma, karta karmiczna, więc pewne rzeczy, które się musiały wydarzyć, może łatwe, może trudne, musiały po prostu się wydarzyć, a im trudniejsze, tym, tym piękniejsze jest potem to, co otrzymujecie. Więc oczywiście tutaj spełnienie czegoś, nie wiem, może na coś czekaliście, może coś chcieliście sobie kupić, może chcieliście gdzieś wyjechać, może chcieliście kogoś, czegoś, coś. Nie będę tutaj wymyślać, bo każdy ma inne. To mogą być takie malutkie, słuchajcie, rzeczy, ale tak bardzo ważne dla któregoś z Was, wodnik, wodniki, że mm, dla każdego może to znaczyć co innego, ale oczywiście energia główna jest cudowna, więc jeśli jeszcze bardziej dołożycie w tym tygodniu tego pragnienia, tego tego, jakbyście już to trzymali w swoich dłoniach, albo już by się to działo, to tak się też zdarzyć może, ale przede wszystkim mm, musisz, drogi wodniku, uwierzyć w to, że wszystko jest przed tobą, że to jest dopiero być może jeden promyczek tej gwiazdki, który gdzieś tam na ciebie zaświecił. Pamiętaj, że idziesz dobrą drogą i to jest chyba ta informacja, że cokolwiek teraz robisz w swoim życiu, co jest dosyć dla ciebie ważne, to jest to dobra droga. Nawet jeżeli ktoś myśli inaczej, to to jest twoja właśnie droga. Jeśli chodzi o pracę i finanse, to tak, co ruszy do przodu, kochani? Otóż ym, tu będzie tak, ym, ruszą do, do, do przodu sprawy, które były wcześniej y, zaczęte przez Was, tak? Czyli ym, płynie do Was taki dostatek za sprawą wyborów, których dokonaliście w przeszłości, tak? Ale musicie być cierpliwi, bo, ym, bo w swoim czasie postanowicie, co dalej, tak? Ym, oczywiście będziecie dumni ze swoich sukcesów. Trójka buław to jest jeszcze planowanie dalsze, więc tak naprawdę to jeszcze nie jest to, co byście chcieli. Karta gwiazdy być może o tym też mówi, że to już jest ten, to światełko, które Was oświeciło i Wy już nabraliście tej wibracji, tej, tej radości, ale to jeszcze nie jest to wszystko. Idziecie jeszcze dalej, płyniecie dalej, patrzycie szerzej, o, jeszcze dalej. Więc tutaj rozwijajcie się, jeśli chodzi o swoją pracę i swoje zaangażowanie i swoje pomysły na sprawy zawodowe. To jest też karta podróżowania oczywiście, więc ten tydzień może te, też dotyczyć spraw takich zawodowych, bo mówimy tutaj o pracy zawodowych i takiego podróżowania i też może myśleć o pieniądzach, czyli być może coś kupujecie, na coś wydajecie, co ma w perspektywie czasu przynieść Wam jakieś zyski albo przynajmniej Was zabezpieczyć, żeby gdzieś tam się coś nie wydarzyło, więc jeśli macie taki zamiar i o czymś marzyliście, to jest to dobry tydzień na to, żeby właśnie takich dokonywać tutaj rzeczy, inwestować i podejmować tych de- te decyzje, bo tak naprawdę będziecie odczuwali w tym tygodniu taką dumę z tego, że Wam się udaje, ale ta duma z, z tego, że co się Wam udaje, nie wypływa tylko z samego tego, że się to już stało. To jest to, że będziecie mieli przeświadczenie, że nie spadło Wam to z nieba, tak jak ta gwiazdka, bo co najwyżej gwiazdka Wam oświeciła, co macie robić wcześniej, to były Wasze pragnienia, marzenia, ale to Wy do tego doszliście, więc cokolwiek to jest, nawet jeżeli to jest najmniejszy sukces Wasz zawodowy czy finansowy, to jest to dobry, dobry znak i tylko to jest iskierka do tego, żebyście nie zatrzymywali się i dalej szli przed siebie. Jeśli chodzi o miłość i relacje, to zacznijmy sobie właśnie od tych relacji, czyli w związkach oczywiście. I tutaj bym powiedziała tak, królowa, królowa buław jest to taka trochę czarownica, ja zawsze mówię, ale jest tutaj informacja, żebyście nie umniejszali sobie, ponieważ tak, macie charyzmę, macie charakter, drogie wodniki, może nie potraficie tego w inny sposób, ponieważ wodniki są najbardziej takie skupione na myśleniu z tych wszystkich trzech znaków właśnie, jak bliźnięta, waga, wodnik, to wodniki najbardziej są myślicielami i takimi twórcami To właśnie ta era wodnika spowodowała, że dzisiaj mamy tą technologię, że to wszystko jest popchnięte do przodu, że cywilizacyjnie poszliśmy do przodu z wieloma rzeczami, bo to właśnie ta energia wodnika popycha do takiego, wiecie, intelektu tutaj. I natomiast możecie być kulawi w innych takich dziedzinach, jak w okazywaniu uczucia, w okazywaniu namiętności. Możecie mieć z tym problem. Nie mówię, że wszyscy, bo zależy jaki macie ascendent, księżyc. Ale jeśli taki jest, kochani, to jest to czas, żebyście uwierzyli w siebie, żebyście nie myśleli, że jesteście od kogoś gorsi, żebyście się od kogoś, od kogoś tutaj, do kogoś nie porównywali. Królowa Buław mówi o tym, że nabierzecie takiego tempa i takiego, takiej chęci zadbania o siebie, zadbania o swoją relację, o swój związek, że jeszcze potrzeba jest tutaj dużo rzeczy, które jeszcze wy możecie zrobić, to potrzeba jest tej zmiany. Przede wszystkim potrzeba będzie też równowagi pomiędzy życiem zawodowym a prywatnym, bo być może tutaj jest też kulowo, że może kulawo, być może się odsuwacie za bardzo, ale w relacjach jest to bardzo dobry skok. Jest to skok taki, gdzie zainteresowanie waszej drugiej połowy na waszą osobę będzie dosyć istotny. Może coś zmienicie w wyglądzie, może coś się tutaj wydarzy, nie wiem, ale będziecie na pewno bardziej kuszące i będziecie bardziej aktywni, nie tylko sportowo, nie tylko wam się zachce jakichś spacerków, ale też i graszek być może, więc tutaj też się mogą takie rzeczy tutaj pojawić u niektórych. Królowa Buław jest pewna siebie, zdecydowana, więc ten tydzień będziecie konkretnie zdecydowani, nie dacie sobie wejść na pewno na głowę i to jest najważniejsze. Jeśli chodzi o osoby, które są wolne, no to tutaj, kochani, macie ten czas na to, żeby wystartować i naprawdę ruszyć w podbój. Oczywiście ja nie traktuję tego w ten sposób, ponieważ wiadomo, to nie jest tak, że my wychodzimy na łowy jak za dawnych czasów i po to, żeby upolować kogoś, bo to tak, kochani, właśnie nie działa. Stąd się potem biorą krótkotrwałe jakieś romanse albo nieudane związki, to tak naprawdę nie działa. Natomiast jeżeli ktoś chce na chwilę, proszę bardzo. Natomiast jest to też taki od, taka odskocznia do tego, żebyście wy nabrali takiego poczucia własnej wartości, bo być może ktoś wam powie komplement, bo wy widocznie ktoś musi, wy musicie o siebie zadbać, żeby ktoś na was zwrócił uwagę, żebyście wy dopiero usłyszeli to z ust kogoś, a nie od siebie samej, że dobrze wyglądacie, że jesteście cudowni, piękni, atrakcyjni, nieważne ile macie lat, czy dwadzieścia, czy czterdzieści, czy sześćdziesiąt, to nie ma najmniejszego znaczenia, uwierzcie mi. Ja tutaj was mam w tak różnym wieku, że ja jestem po prostu w szoku, jak potraficie wyglądać, a poza tym jesteście cudowni wszyscy. Więc pamiętajcie, wygląd i to wszystko to jest to, co masz w środku, jak ty się czujesz, więc jeżeli będziesz się czuć i wyjdziesz z głową do góry, to wiele osób się może za tobą obejrzeć, a co z tym zrobisz dalej, to może to ci jest tylko potrzebne do podbudowania własnego ego i to ego jest akurat zdrowe. Więc tutaj możesz się podobać, możesz zwracać uwagę na siebie, płci przeciwnej albo nie, no w zależności od tego, w jakich jesteście relacjach. Więc to jest dobry tydzień, ale myślę, że wy tylko chcecie tutaj zakokietować, więc tak to może właśnie wyglądać. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, drogie kochane wodniki. Mam nadzieję, że to czytanie Wam coś przyniosło. Piszcie, komentujcie, łapkujcie, róbcie co tam chcecie. Oczywiście w opisie filmu macie do mnie linki do postawienia mi również kawy, więc co tam chcecie, to róbcie w moją stronę, jeśli macie ochotę. A ja mówię Wam do zobaczenia, widzimy się oczywiście na, na następnych filmikach. Rozejrzyjcie się po prostu po kanale.
I, i sobie obejrzyjcie, może coś tam Was zainteresuje. Na razie, do zobaczenia, pa!